Małe repetytorium, strona 103, pozytywizm. Zadanie pierwsze dotyczy opowieści wigilijnej. Kto nie czytał lektury, to zachęcam do obejrzenia tej adaptacji filmowej, pomimo że jest animacją, ale bardzo przemawiającą do wyobraźni. Odpowiedź C. Występują tam oczywiście postacie realistyczne i fantastyczne. Drugie pytanie dotyczy Quo Vadis. I też Was zachęcam, jeżeli nie pamiętacie fabuły, żeby przypomnieć sobie ekranizację z 2001 roku. Quo Vadis, postacie historyczne Neron, Petroniusz, ale też radzę Wam, jeżeli nie pamiętacie tych bohaterów, to wejdźcie sobie bodaj w Wikipedię i tam macie pod hasłem Quo Vadis podział na bohaterów historycznych i fikcyjnych. A więc postacie historyczne w Quo Vadis to Neron, cesarz, i Petroniusz, wuj Marka Winicjusza, a fikcyjne to właśnie Marek Winicjusz, Ligia, Chilon Chilonides i Glaukus. Glaukus albo Glaukos, można mówić i tak, i tak. W Krzyżakach, jeśli ich jeszcze pamiętacie, postacią historyczną z tego zestawu bohaterów jest Zawisza Czarny, a fikcyjni to Jurand ze Spychowa, Jagienka i Sanderus, handlarz relikwiami. Trzecie. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Zdecydowanie proszę wybrać D. Zarysowanie radykalnej przemiany wewnętrznej bohaterów, choć teoretycznie dobre jest A, podkreślenie ich miłości do swoich córek, ale ważniejsze w wizerunku tych postaci jest oczywiście D. Czwarte, to wydaje się oczywista odpowiedź, ale gdybyście mieli problem ze sformułowaniem, to na przykład można powiedzieć, że ta powieść jest pisana ku pokrzepieniu serc, jak zresztą wszystkie powieści, niemal wszystkie historyczne sienkiewiczowskie powieści, bo Polacy dzięki swemu patriotyzmowi, odwadze i prawości są w stanie przezwyciężyć groźnego wroga, potęgę krzyżacką. Jakie wydarzenie jest punktem kulminacyjnym w noweli Latarnik Henryka Sienkiewicza? Zaczytanie głównego bohatera Skawińskiego w Panu Tadeuszu, co powoduje, że nie zapalił on latarni. Moi drodzy, Quo Vadis. Piszemy tak. Quo W cudzysłowie, małe v, vadis. I proszę się oswoić. Tak i tylko tak piszemy ten tytuł.